Czy ktoś może pomóc dziewczynce w potrzebie? Naprawdę przydałoby mi się trochę gotówki. Daj spokój, nie bądź chciwy. Dawaj nam wszystko, co masz. Proszę, nie róbcie mi krzywdy. Rozważymy to, jasne. W końcu jesteśmy złoczyńcami, więc zachowuj się jak najlepiej. To wszystko, co mam, przysięgam. Wynośmy się stąd, dyńko. Policja! Jestem. Co się stało? Co? Napad w toku, co? Cóż, nie na mojej zmianie. Mieliśmy dziś świetny łup. Świetna robota, Dynio! A, ptysiu, gliny tu są! Och, nie możemy wrócić do więzienia. Stójcie! Dobra, dziewczyno, nie ma czasu na wyjaśnienia. Pomóż nam ukryć się przed glinami. Tak, pospiesz się! To nagły wypadek. Fiu! Gdzie oni uciekli? Hej, dziewczynko! Widziałaś jakichś przestępców w okolicy? Nigdzie nie ma złoczyńców, proszę pana. A to co? Ja to tylko sprzątam. Czyżby? Czystość jest naprawdę ważna, wie pan. Tak jest. I ja też tu jestem do pomocy. Proszę spojrzeć na te wszystkie śmieci. W takim razie ty też się nie obijaj, dziewczyno. Udało się! Juhu! Naprawdę nam pomogłaś. Tak, to było super. Hej, może dołączysz do naszej ekipy? Będzie super zabawa. Możemy być rodziną? Brzmi nieźle. Wchodzisz w to? Jasne, mamusiu. W takim razie wracajmy do domu. Jesteśmy tuż za tobą, ptysiu. Nie zapominasz o czymś, Dynio? No tak, no to jedziemy. Witaj w domu, Christy. O, czy to wasza kryjówka złoczyńców? Tak, nasza mała kryjówka. Rozgość się. Wow, to miejsce jest takie fajne. Chcesz sprawdzić swój pokój? Mój własny pokój? Jasne. Ach, słyszałaś to, Harley? Dzieciak może być w niebezpieczeństwie. Co się stało, Christy? Zobacz, jakie są słodkie, mamusiu. O, tak bardzo je kocham. Fiu, tylko się bawiłaś. Tak, świetnie się bawię. Cóż, baw się dobrze. Co ty kombinujesz? Heh, myślałam, że nas przyskrzynili. Ale z ciebie paranoik. To tylko Christy się bawiła. Fiu, dzisiejszy dzień był ciężki. Cóż, dobranoc wszystkim. Słodkich snów, kochanie. Śpij spokojnie. A, co się dzieje? O, tato, boję się. Nie martw się, Christy. Schowajmy się.
Ktoś jest w moim domu, panie władzo! Wychodzić, łobuzy! Widzi pan, panie władzo? Trochę pomyliliśmy ten dom z naszym. Zabierajcie swoje brudne buty z mojego dywanu i wynocha z mojego domu! Albo was aresztuję! Co za niegrzeczność! Taka niegrzeczność! Opuśćcie to miejsce natychmiast! O, o! Chodźcie za mną, dziewczyny. Dalej! Idziemy! I nigdy tu nie wracajcie. Tak, super złoczyńcy nigdy się nie poddają. Czy teraz jesteśmy bezdomni? O, nie płacz, kochanie. Przejdziemy przez to razem. Coś wymyślę, kochani. Te pudełka chyba wystarczą. Heh, nie zawracaj sobie tym głowy, dzieciaku. Po prostu pójdziemy do naszego prawdziwego domu. Prawdziwego domu? Dobry złoczyńca zawsze ma plan awaryjny. Chodźmy! Jesteśmy! Pokochasz to miejsce. To twój pokój. Będziemy mieszkać tutaj, co? Co, nie podoba ci się? To miejsce jest takie... Super! Witaj w domu, Christy! Tym razem naprawdę. Hurra! Bawmy się! Nasza córeczka zachowuje się jak tatuś. Dobra, ten bank sam się nie obrabuje. Czas wziąć się do roboty. Nasz plan jest absolutnie doskonały. Gotowi? Zróbmy to! Mamo, tato, możemy się pobawić? Naprawdę teraz nie możemy, Christy. Przepraszam, kochanie, ale mamy robotę. Ale wkrótce będziesz miała mnóstwo zabawek. Tak, całe mnóstwo. Ale ja chciałam się bawić teraz. Cóż, powinniśmy się zbierać. Mój nietoperek ma ochotę na trochę akcji. <laughs> Hehe, to będzie dobre. Mogę iść z wami? Nie dzisiaj, Christy. Tak, ta robota będzie niebezpieczna. Ale jesteśmy rodziną. Powinniśmy trzymać się razem. Poczekaj na nas w domu, kochanie. I nie otwieraj nikomu drzwi. Nasza dziewczynka jest taka dzielna, prawda? Cóż, ma bardzo odważnych rodziców. A teraz chodźmy obrabować ten bank. To ja rozumiem. A ja po prostu się dołączę, dobrze? Czas iść. Tak, bierzmy naszą gotówkę. Kasa albo życie. No dalej, wybieraj. Moje życie oczywiście. Wszystkie nasze pieniądze są w sejfie. Mądry wybór, kolego. Już prawie. Cóż, to było łatwe. Świetna robota, Harley.
Cześć! Tęskniliście? Christy? Co ty tu robisz? Nie chciałam być sama. Możemy teraz się pobawić? O, pomóżcie mi! Wynośmy się stąd. A co ze mną? Stać! Policja! Co? Gdzie złodzieje? Ja się tu tylko bawiłam. Przysięgam! Chodź tu, dziecko. Aresztujemy cię. Przestępcy dostaną to, na co zasługują. Nie wydostaniesz się stąd na mojej zmianie. Złapaliśmy rabusia banku. Co? To tylko dziecko. A teraz posiedź tu i zastanów się nad swoim zachowaniem. Gdzie moja mama? A tata? Chyba po prostu cię zostawili. Ptysiu, gdzie jesteś? Fiu, udało nam się uciec. Ale gliny mają naszą Christy. Uratujemy ją. O tak, uratujemy ją w mgnieniu oka. Jesteś genialny, Ptysiu. Pospieszmy się. Dzieciak taki jak ona napada na bank. Jakimi ludźmi mogą być jej rodzice? Mamo, proszę, zabierz mnie stąd. A, kto tam jest? To my. Jesteś gotowa, kochanie? Jej, wróciliście po mnie. Nigdy byśmy cię nie zostawili. A teraz uciekajmy. Czas wysadzić tę spelunę. Chyba jestem teraz przestępcą. <laughs> Gratulacje, Christy. Byłaś dziś bardzo dzielna, skarbie. Zaczekaj na nas, mamusiu. Pinky, pobudka! Ach, spójrz tylko na ten bałagan w twoim pokoju. Dobrze, musisz to posprzątać przed śniadaniem. Sprzątanie? Nuda. Nie chcę. Och, Pinky, jesteś niepoprawna. Muszę wszystko za ciebie robić, co? Ach, dzień dobry. Jestem gotowa na zabawę. Ale najpierw muszę zadbać o swój wygląd. O tak. Czy jest lepszy sposób na rozpoczęcie dnia? I nie ma też potrzeby sprzątania. Wow, to nowa zabawka? Zaraz, ile? Tato! Musimy jak najszybciej podpisać ten kontrakt. Wybacz, Pinky, tata jest teraz bardzo zajęty. Ale ja chcę tę zabawkę. Proszę, tato! Dobrze, kochanie, dostaniesz wszystko, co chcesz. Dzięki, tato. Jesteś najlepszy. Kochanie, musimy iść do sklepu. Nasza córeczka potrzebuje nowej zabawki. Znowu? Nie. Żadnych zabawek, dopóki nie posprząta w swoim pokoju. Kochanie, nie musisz być taka surowa. Ale mamo! Och, Pinky, tak dalej nie można. Niedługo wrócimy, kochanie.
Potrzebuję tej zabawki. I tej też. Właściwie to weźmiemy wszystko. Pinky, nie tak się umawialiśmy. Ale tatusiu, ja naprawdę bardzo chcę je mieć. Och, no dobrze, kochanie. Najważniejsze, żebyś była szczęśliwa. Weźmiemy je wszystkie. Dzięki, tato. Tak bardzo cię kocham. Zawsze z radością rozpieszczamy naszych najlepszych klientów. Tato, tu też musimy wejść. Mają najlepsze marki szminek. Nieźle. Weźmiemy to. Prawda, tatusiu? Oczywiście, kochanie. Uważaj, tato, nie upuść moich rzeczy. Jesteś szczęśliwa, córeczko? Jak najbardziej. Dzisiejsze zakupy były świetne. Powinniśmy to robić codziennie. Och, muszę przyznać, że to dość wyczerpujące. Kolację podano. Rozgośćcie się i smacznego. Juhu! Spójrz tylko na te wszystkie zabawki! Od teraz będziesz mieszkać w moim pokoju. Witam wszystkich. Perfekcyjnie. A teraz sprawdźmy makijaż. Bogactwo jest super.
Oh.
Dobra, chyba już śpią. To idealny czas na psikusa. Kto nie chciałby od czasu do czasu się wyspać? A poza tym szkoła to nuda. Jestem genialna, czy co? Pewnie, że jestem. Kochanie, zaspaliśmy. Ale mogłabym przysiąc, że nastawiłam budzik. Pinky, obudź się! Musisz iść do szkoły, spóźnimy się. O, tak bardzo chcę iść do szkoły. Ale chyba jestem chora. Och, moja biedna dziewczynka. Zadzwonię po lekarza. Moja córeczka potrzebuje pomocy. To nagły wypadek. No dobrze, gdzie jest pacjentka? Tutaj, doktorze. Nasza Pinky jest bardzo chora. No dobra, to wymaga najsilniejszego lekarstwa, jakie mamy w arsenale. I jakiego lekarstwa? Nie, nie ma mowy. Chyba już mi lepiej. Co za cud! No to szybko, leć do szkoły. Jasne, mamusiu. Po prostu uwielbiam się uczyć. Dziękuję, doktorze. Był pan bardzo pomocny. Ha, w twoich snach, mamo. Nienawidzę szkoły. Będę się dzisiaj świetnie bawić.
Oh.
Haha, wygląda na to, że będę mistrzynią. Juhu, to nowy rekord! Cześć, Pinky. Znowu oszukałaś rodziców?
Oh.
Wiadomo, Christy. Są tacy łatwowierni. Wasze hamburgery, dziewczyny. Świetnie, dzięki. Christy, do dzieła! Nie pokonasz mnie dzisiaj. Chodzenie na lekcje jest dla kujonów. Poprosimy więcej słodyczy.
Ah.
Bawcie się dobrze, dzieci.
Co? Pinky znowu zaginęła? Tego już za wiele. Pani Johnson, mamy problem. Pani Pinky znowu chodzi na wagary. Znowu? Zajmę się tym, panie dyrektorze. Obiecuję. Pinky, musimy porozmawiać. Opuściłaś dziś lekcję. Znowu! Och, mamo, czego mam się uczyć? Nasza rodzina jest bogata. Takie myślenie tu nie przejdzie, Pinky. Od teraz nie dostaniesz żadnych pieniędzy. Ale to takie niesprawiedliwe. Nie dostaniesz z powrotem tej złotej karty, dopóki twoje oceny się nie poprawią. Cóż, Pinky, twój ojciec i ja jedziemy na wakacje. Staraj się zachowywać jak najlepiej. Pa, pa, bawcie się dobrze. Uwierzcie mi, nie będę się nudzić bez was. Okej, w co się najpierw pobawimy? Policzmy nasze pieniądze! Dzięki, mamo. Dzięki, tato. Jesteście tacy hojni. Myślę, że to powinno wystarczyć. Christy, robimy imprezę! Fajnie, że mnie zaprosiłaś, kochana. Ktoś zamawiał pizzę? Wow, nie poradzimy sobie z tym wszystkim. Na pewno damy radę. Chcesz się założyć, że zjem więcej niż ty? Poproszę bilety. Oczywiście, proszę bardzo. Ach, nie mogę się doczekać, aż zrelaksujemy się na plaży, kochanie. Już prawie jesteśmy, skarbie. Pasażerowie pierwszej klasy, zapraszamy na pokład. To my, kochanie, pospieszmy się. Oj, mamy tu chyba problem. Proszę pana, to niedopuszczalne. Nie wolno wnosić nożyczek na pokład. Łamie pan nasze zasady. O, bardzo przepraszam, mój błąd. A teraz chodź, kochanie, bo się spóźnimy. Witamy, szanowni pasażerowie. O, to miejsce jest niesamowite. Jak tu wygodnie i taki relaks. Miłego lotu, panie i panowie. Chciałabym bilety na wszystko. Miłej zabawy, młoda damo. Parku wodny nadchodzę. Jestem, Christy. Wiesz już, co będziemy dzisiaj robić? Będziemy się super bawić! Poproszę po jednym z waszych najsmaczniejszych. Dzięki! Ach, to jest życie. Dzisiaj był wspaniały dzień. Halo, tu Pinky. Jak to wypadek? Nie wierzę ci. Mamo, tato, wszystko okej? Co z nimi, doktorze? Obawiam się, że nie jest dobrze, Pinky. Twoi rodzice są w śpiączce. Kiedy się obudzą? Obawiam się, że ciężko powiedzieć. Może być tak, że nigdy się nie obudzą.
Mamo, tato, tak bardzo za wami tęsknię. Byliście niesamowitymi rodzicami, a ja was nie doceniałam. Wygląda na to, że zostałam bez pieniędzy. Ciekawe, skąd moi rodzice brali gotówkę.
Ah.
Cóż, mam pomysł. Żegnajcie, byliście świetnymi przyjaciółmi. Ogłaszam wielką wyprzedaż za otwartą. Najdroższe zabawki za pół ceny lub więcej. Proszę bardzo, tylko nie zepsuj, dobrze?
Ah.
Dbaj o to, słyszysz?
Yes! Yes!
A ty dostaniesz najlepszą. To szczęście. Dziękuję.
Wow.
Wow, moja pierwsza wypłata. Młoda damo, po prostu musisz spróbować mojej popisowej zupy. Jasne. Uff, wody. Zawsze chętnie służę, młoda damo. Chcę metamorfozę. Jasne. Zacznijmy od nowej fryzury. Aha, i pofarbujemy ci też włosy. Czemu nie? I jak, podoba ci się?
Yay.
Wow, wyglądam super! Piękno jest warte każdej ceny. Przechowam was tutaj.
Ah.
Siedźcie spokojnie, dobrze? Kto to może być? Panno Pinki, proszę otworzyć. Co się dzieje?
Hmm.
Kiedy ostatnio składała pani zeznanie podatkowe, panno Pinki? Nigdy. Tak myśleliśmy. To oznacza, że przejmujemy dom. Nie, nie pozwolę wam na to. Nie możesz sprzeciwiać się nakazom sądu. Będę bardzo tęsknić za tym miejscem. Pinki, bycie szefem kuchni to nie tylko praca, to powołanie. Klienci są głodni. Przygotuj dla nich pyszne burgery. Postaram się, szef. Burgery to w końcu też moje ulubione danie. Hej, to jest całkiem proste. A teraz gotujemy. To takie proste, że aż podejrzane. Juhu, moja ulubiona piosenka! Podkręćmy temperaturę! Nie to miałam na myśli. Pożar! Pomocy! Pinki, co ty zrobiłaś? Prawie spaliłaś moją kuchnię. Dość, panienko. Jesteś zwolniona. Nie chciałam, szef. To wszystko wina piosenki. Nie zapomnij swoich rzeczy. Dzień dobry, panie Adamie. To Pinki melduje się na swój pierwszy dzień pracy. Cóż, Pinki, przejdźmy do rzeczy. Mamy dziś wielu pacjentów. Od kogo zaczynamy?
Yay.
Zajmij się maluchami. Cześć, maluchy! Kto jest głodny? Smacznego, puchate maleństwa. Och, jesteś taki słodki.
Ale ty strasznie śmierdzisz. Wszyscy jesteście potwornie brudni. Uff, chyba czas tu posprzątać. Doktor w końcu mi powiedział, że mam utrzymywać to miejsce w czystości. Rany, ale jestem zmęczona. Tylko zamknę oczy na sekundkę. Pinki, gdzie jesteś? Pacjenci czekają. Och, niemożliwe. Pinki, nie wolno spać w pracy. Jesteś zwolniona, młoda damo. Ale ja nie chciałam, doktorze. Żegnaj, Pinki. Nie mogę sobie pozwolić na utratę tej pracy. Spójrz na siebie, ale z ciebie nieudacznica. Dalej, posprzątaj tu. Cóż, przynajmniej rodzice nie widzą mnie w takim stanie. Co się stało, kochanie? Straciłam dom. To wszystko przez te parszywe podatki. Tak być nie może. Wracaj ze mną do domu. Dziękuję, jest pani taka miła. Oprowadzę cię, kochanie. Wow, jak tu przytulnie.
Wow.
Czuj się jak u siebie, skarbie. O, lepiej się przebierz.
Yay.
Przywitaj się z twoim nowym bratem, Adamem. Pomożesz mi go uśpić?
Ah.
Z miłą chęcią. Chodź, mały, zakładaj piżamę i hop do łóżka. Słodkich snów! Udało mi się, mamusiu. Dobra robota, Pinki. Posprzątajmy tu, co? Nie musisz już źle się czuć. Teraz masz nową rodzinę.